Big Luck w maszynie. I ruszyły. Dobrze przyjął start Czarniż, dość dobrze także Electropop. I z wyjątkiem Solo Su, który został teraz Czarniż, także się cofnął wszystkie konie razem. Na czoło wychodzi Ride With Me przed Big Luck i Electropop. Potem niewielki odstęp Czarniż i Solo Su. Konie wchodzą w zakręt, prowadzi Ride With Me przed Big Luck. A teraz stawka się zgrupowała. Trzeci jest Electropop, dalej Solo Su, który poprawia, ostatni Czarniż. Nie ma już żadnych odstępów, wszystkie konie razem na prowadzeniu wciąż Ride With Me przed Big Luck. Trzeci jest w tej chwili Solo Su, który zyskuje po zewnętrznej. 600 metrów do celownika i za chwilę prosta finiszowa. Wyprowadza Ride With Me przy kanacie, w ślad za nim Big Luck. A tu przy barierze przeciska się także do przodu Electropop. Big Luck walczy o prowadzenie i je uzyskuje. Big Luck jest pierwszy przy kanacie Electropop. Big Luck, Electropop. Te dwa konie. 100 metrów do celownika. Big Luck już zdecydowanie o drugie miejsce walczy Electropop i Ride With Me. I Ride With Me będzie drugi, na trzecim miejscu kończy Solo Su, a ostatni Czarniż.